Siemanko, z tej strony Mefju i zapraszam was do oglądania kolejnego filmiku i tym razem to jest Gunmaster i tym razem to jest komentarz, jak już słyszycie. Ostatnio dosyć długi czas nie było komentarzów, ale to dlatego, że nie miałem po prostu okazji. Ale za to były filmiki, montage, masa montage, także myślę, że naprawdę nie możecie narzekać. Dosyć często były, starałem się naprawdę. No i tutaj gramy Ziba, czyli jest u dwóch graczy i szybko startujemy. No i tutaj trochę wam powiem o przyszłości mojego kanału i już możecie się dziwić, czemu komentarze są wyłączone. Chciałem napisać pierwszy, ale nie zdążyłem, bo okazało się, że nie można napisać żadnych komentarzy. O, nie mogę tu iść, bo zaraz tu wyjdą. O, nawet nie wyszli, bo to jest kamperka tam taka, to tam gdzie teraz celuję. No, asysta dziewięćdziesiąt. Boże, siedemdziesiąt asysta. Tu jest gościu. Nie ma go tu. Się zaraz denerwuję. E. I E. Tu jest gościu. Nie. No kajci oponenci, hopy. LOL, przez ścianę tu się da strzelać. No to strzelamy, panowie. Kurde, mogłem wylądować na tym wyższym. No, z wszystkich stron. Wow! Dobra, damy radę. Sześć bulletsów. Okej. Okay. Reload, panowie. A tu jest gościu. Dobra, trzeba się sneaky za niego podejść. Very, very sneaky. O, Magnum Power. Uuu. No i z tyłu. To on był sneaky, a na szczęście nie, nie dostałem z noża, to aby tyle. I w komentarzach piszę oczywiście C S G O i B F trzy. To się oczywiście nie wyklucza. C S G O znaczy dużo C S G O, a B F trzy znaczy dużo B F trzy. Możecie napisać C S G O i B F trzy. Kurde, no trzy asysty, ja nie mogę. I nie ma tak, że C S G O sobie myślicie, a to jakaś głupia stara gra, nudna, zasrana, usrana. Holy, holy shit. Okej. Okej, headshot. I mam teraz już broń automatyczną, którą już słyszałem w tle. Nie wiem, kto ją ma. Ktoś mnie... Wyprzedzili mnie, jakie szczęście musieli mieć. Fajnie musieli na respa wbić. C S G O czterdzieści złotych, także fajna sprawa. Nic nie kosztuje. O kurde. Dobra, uciekam stąd. Oni tam na kamperce siedzą. No tak nie wolno, jak wiadomo. O. Boże drogi. No nie no, no, no wcale nie kampi gościu. Jak oni się tak wysforowali szybko? Ja nie mogę. czternaście, no fajnie musieli mieć resp. Ja mam same asysty, no to też trzeba przyznać. O, tu jest gościu. Jeszcze. Spas, proszę państwa. Mefju się trochę dogonił ich. Aha, tu są moi.
Trafiaj go, synu. No. M K trzy A jeden, najlepsza broń pod słońcem. O, akurat tak powiedziałem. No niestety. Patrzcie, dogoniłem ich, ale musieli mieć fest, fest sufa. Ja tu bez deda w ogóle jadę, a... A... No, dwa dedy. A mas po prostu... Jestem dużo, dużo za nimi. No, bez sensu. Fuck. Mango. Okej. Jest jeszcze jednego. No, nieźle. Nieźle, już ich mam. Szczęściarzy. Tu byli. E, dużo ludzi. E, where are they? My god, my, my aim is horrible. Horrible. To jest. Horrible również. Oh shit, nie zauważyłem przeciwnika. I macie głosować tam w komentarzach. Kurde, no patrzcie, ile oni mają deadów, a ile ja. Oni są antypro przecież. A ja mam za to zeza. <laughs> Ha, ha, ha. Ha, ha, śmieszne. Nie ma to jak ten nerwowy śmieszek podczas grania w Gunmastera. Ale to wolne. A jak się zbugował typek? Okej. No jeszcze jeden na kamperce u góry. Nie, na dole. Ale jak oni tak szybko... No patrzcie moje staty, a patrzcie, nie zaznaczyłem sobie auto revival. Czy auto odrodzenia. O, patrz. Ktoś tu biegnie? Co mam? L S A T. Okej. Tu. Dobra. Idę tu. Powoli, ostrożnie. Spas. No niestety. Ojejku, jejku, jejku. Mam automatyczne odrodzenie. No, to co im nie pasuje. To jest ciężka sprawa. L S A T to jest ciężka sprawa. Trzeba dobrze trafić na przeciwników, naprawdę. O, mnie nie strasz, synu. No kurde bele. Siedzi tam i siedzi. Teraz ja tu będę przygważdżaczem. No niestety. No tref go. Idę tam do ognia. Nie ma ich tu ognia, oczywiście. Kaj on jest? Ja go nie widzę. Jest jeden typ. A reszta? Nie, on żyje. No. O, doblokowałem sobie magazynek. Do L S A T-a. Tracę prowadzenie. Boję się tu iść. No tak, z tyłu. No jak oni? A to jest osiemdziesiąt sześć, dobra. Wracając do tematu. Macie głosować. Ta, łoboż! Kurde bele.
Dostałem spację odruchowo. Tak jak przy revive, myślałem, że revive'a dostałem oczywiście odruchowo. Good game camper, no patrzcie, co za debil mały, no. Ja pier... I one na pewno... Nie, myślałem. No ale dedy mi funduje, co za dzieci normalnie. Pokamcie se, jasne, jasne. Jak wam to daje szczęście, to... Asysta. Normalnie szał idzie dostać. Tam ktoś był. Kurde no. Mole. Na mole. No oczywiście wrogów już tu nie ma. Ktoś tam dołem biegł. O nie, stracę H P. O, on żyje. <laughs> No i oczywiście przestałem strzelać. Ja nie mogę, jaki pech. Bo dostałem asystę w tym samym momencie, jak skończyłem strzelać. Znaczy w tym samym momencie i myślałem, że za tego, co strzelam do niego, dostałem asystę. A dostałem asystę za pierwszego. Jakie kampery, no ja nie mogę. Nie mogę po prostu. No, aby tyle. Z tego się nie da celować, będę hipfire tylko robił, bo... O kurde. Przygwożdżenie. Ja pierdzielę, no. A kurde, jak celowałem, on mi wyszedł tu, no. Mam nadzieję, że na snajpie są słabi goście. Kurde, jakim prawem? Jak? Przecież trafiłem go chyba w pięć razy, no ja nie mogę. J N G, teraz trzeba bolt actionować się. O, a, przygwożdżenie, jeszcze mnie obróciło po całym tym. Co za kamperzy, no ja nie mogę, zabiłbym takich. No zabiję zresztą. Spas. Nie mogę, po prostu. Gościu już jest na przodzie. No patrzcie! Co za idiota. Przez pięć minut kampił. Nie potrafię z takim celownikiem dosyć dobrze celować, więc... O, bait, bait, bait. Eat the bait, bro. Nope, I, I won't win this one. Bro, tam leć, granacie. Granacie leć. O, widzę cię. Zabijesz, zabiję cię, zabiję cię. Zabiję cię, zabiję cię, zabiję. Yes! Teraz nóż. Teraz nóż. Eee, nóż!
O kurde, o kurde, shit. Shit, o, on nie żyje, no ja nie mogę. No, nożuj go! Yes! <laughs> Dobra. Goście mieli niezłe szczęście, ale na szczęście przezwyciężyłem ich szczęście. Także wybierzcie, jeśli możecie głosować, nawet polecam wam, jeśli chcecie i C S G O, i B F A, to naprawdę polecam wam zagłosować na obydwa, dać łapkę w górę na obydwa i naprawdę C S G O to jest super sprawa, naprawdę uwierzcie mi, może mm, bardziej taki skill-based jest ni, skill-based niż, niż B F. Y, no i też Też, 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 też yy, mogę trochę z deathmatchów powrócić, ale też mogę z tego, z, compete, z competitive, compete, competitive, coś takiego. No i tam się też gra pięć na pięć, normalnie tak jak to chyba wiecie, no wie-, wiecie o co chodzi, z tego też mogę wrzucać. No a z B F A, właściwie nie wiem, czy widzieliście tego Battleloga nowego, będzie ten rankingi geograficzne, będzie reszta rzeczy też naprawdę fajnych, fajne funkcje nowe na Battlelogu. czterdzieści statystyk, a teraz mamy, nie wiem, może z dwadzieścia, albo może, no nie wiem, trochę więcej statystyk przy każdym raporcie bitewnym. Będzie fajnie. Dobra, ja się wam, z wami żegnam, bo zaczyna się druga runda. Do zobaczenia, nara.